Dawaj na ring! Dawaj na ring!
Betfan. Legalny polski bukmacher.
Masz już konto w Betfan? Czy mam ci je wklepać?
W ostatnim czasie wielu młodych piłkarzy wskoczyło na szczyty światowej piłki. Między innymi media zachwycają się nad formą Mbappé, Haalanda czy Donnarummy i spekulują, ile mniej więcej ci panowie będą kosztować już za rok, dwa czy tam nawet trzy lata. Jednak nawet ci młodzi zawodnicy, bo w końcu urodzeni w dziewięćdziesiątym dziewiątym, dziewięćdziesiątym ósmym, dwutysięcznym i tak dalej, mogą spoglądać za siebie na depczących im po piętach jeszcze młodszych kolegów. Przyjrzyjmy się więc zestawieniu pięciu najwyżej wycenianych nastolatków urodzonych już w dwudziestym pierwszym wieku. Najwyżej wyceniany jest Ansu Fati, osiemdziesiąt milionów euro. Urodził się w październiku dwa tysiące drugiego roku. Ojciec piłkarza pochodzi z Gwinei i także był piłkarzem. Występował w niższych ligach w Portugalii i w Hiszpanii. I to właśnie w tym drugim kraju rodzina Fatih osiadła na stałe, gdy obecny gracz Barcelony miał sześć lat. Ansu rozpoczynał treningi w klubie Herrera, z małego andaluzyjskiego miasteczka o tej samej nazwie. Stamtąd trafił do czołowego klubu w regionie, Sewilli. Zwrócił wtedy uwagę krajowych potentatów, Realu i Barcelony. Rywalizację o ściągnięcie chłopca do swojej akademii wygrali Katalończycy. Od początku Ansu Fati przejawiał nieprzeciętny talent. Dyrektor szkółki Sewilli w Herrerze, Perez Menia, mówił o nim. Jestem w świecie futbolu już prawie pięćdziesiąt lat i nigdy nie widziałem czegoś takiego. Ma wielką osobowość, niczego się nie boi. Wystarczy tylko spojrzeć na niego na boisku i to wszystko od razu widać. Fati zachwycał w La Masii i szkoleniowcy wierzyli, że mają do czynienia z talentem, jaki już dawno nie wyszedł z tej słynnej szkoły Barcelony. W pierwszej drużynie Barcelony zadebiutował w sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego roku, wchodząc z ławki na mecz z Betisem. W wieku szesnastu lat, dziewięciu miesięcy i dwudziestu pięciu dni stał się drugim najmłodszym piłkarzem Barcelony, który zagrał w meczu. Młodszy był jedynie Vicente Martinez w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym. Sześć dni później trafił do bramki w meczu przeciwko Osasunie i został najmłodszym ligowym strzelcem w historii klubu. A to był dopiero początek jego rekordów. Został też najmłodszym graczem Barcelony, który zagrał w Lidze Mistrzów, a w spotkaniu z Interem pobił rekord rozgrywek, strzelając gola w wieku siedemnastu lat i czterdziestu dni. W pierwszym zespole rozegrał już czterdzieści trzy mecze, w których uzbierał trzynaście bramek i pięć asyst. W wieku siedemnastu lat i trzystu jedenastu dni został też najmłodszym strzelcem w historii reprezentacji Hiszpanii, kiedy zdobył bramkę w meczu Ligi Narodów przeciwko Ukrainie. Obecnie przechodzi rehabilitację po kontuzji kolana. Jeśli po powrocie będzie rozwijał się dokładnie tak jak do tej pory, to może stać się absolutną gwiazdą. Na sześćdziesiąt milionów euro wyceniany jest Eduardo Camavinga, który aktualnie gra dla trochę mniejszego klubu niż Barcelona, ponieważ Stade Rennais. Urodzony w listopadzie dwa tysiące drugiego roku w obozie dla uchodźców w Angolii. Syn emigrantów z Demokratycznej Republiki Konga. Do Francji trafił w wieku dwóch lat. W dzieciństwie zaczynał przygodę ze sportem od judo, ale szybko zamienił je na piłkę nożną w małym klubie Drapeau Fougères. Tamtejszy trener wspominał: pierwszy raz widziałem takiego zawodnika. Kiedy chcieliśmy utrzymać wynik, ustawiliśmy go w obronie. Kiedy potrzebowaliśmy bramki, przesuwaliśmy go do przodu. Miał umiejętności, żeby poradzić sobie wszędzie. W wieku dziesięciu lat trafił do Stade Rennais. Gdy w dwa tysiące dziewiętnastym roku pojawił się na boisku w ligowym meczu Rennes-Angers, miał zaledwie szesnaście lat, cztery miesiące i dwadzieścia siedem dni. Został nie tylko najmłodszym piłkarzem w historii klubu, ale także pierwszym graczem z rocznika dwa tysiące drugiego, który zagrał w jednej z pięciu czołowych lig w Europie. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego roku Camavinga został najmłodszym graczem powołanym do reprezentacji Francji od tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego. Zadebiutował jednak kilka tygodni później w meczu z Chorwacją. W październiku strzelił bramkę Ukrainie i został najmłodszym strzelcem reprezentacji Francji od tysiąc dziewięćset czternastego. Kolejny ogromny talent, tym razem wycena na poziomie pięćdziesięciu milionów euro. Oczywiście Pedri, urodzony w październiku dwa tysiące drugiego roku, który aktualnie gra dla Barcelony. Karierę zaczynał w Las Palmas, z którym profesjonalny kontrakt podpisał w wieku szesnastu lat. Zadebiutował w Segunda División w meczu przeciwko Huesce w sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Miesiąc później zdobył bramkę w spotkaniu ze Sportingiem Gijón i w wieku szesnastu lat, dziewięciu miesięcy i dwudziestu trzech dni został najmłodszym strzelcem w historii klubu. W tamtej chwili już wiedział, że od kolejnego sezonu będzie graczem Barcelony, która zapłaciła za niego pięć milionów euro. W barwach katalońskiego klubu zadebiutował pod koniec września dwa tysiące dwudziestego roku, a już dwudziestego października strzelił swoją pierwszą bramkę i to od razu w Lidze Mistrzów w meczu z Ferencvaroszem. Młody pomocnik porównywany jest do swojego idola, Andresa Iniesty. Cieszy się grą, nie wydaje się, że ma osiemnaście lat. Niech dalej się rozwija, bo to pewne, że ma przed sobą wielką karierę w Barcelonie. W barwach Dumy Katalonii rozegrał do tej pory trzydzieści siedem spotkań. Strzelił trzy gole i zanotował cztery asysty. Taką samą wartość ma piłkarz najstarszy w dzisiejszym zestawieniu, ponieważ urodzony w dwa tysiące pierwszym roku. Mason Greenwood, pięćdziesiąt milionów euro, klub Manchester United. Grający najczęściej na pozycji prawego napastnika Anglik od początku swojej kariery związany jest z United, w którym treningi zaczął mając sześć lat. Debiut w pierwszej drużynie miał nietypowy, bowiem nie miało to miejsca w krajowych rozgrywkach, ale w jednej ósmej finału Ligi Mistrzów. W końcówce meczu z P S G zmienił Younga I w wieku siedemnastu lat i stu pięćdziesięciu sześciu dni został drugim najmłodszym graczem United w europejskich pucharach. Greenwood rozegrał już w United osiemdziesiąt sześć spotkań, w których zdobył dwadzieścia jeden bramek i zaliczył dziesięć asyst. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku zadebiutował w reprezentacji Anglii, wchodząc z ławki w meczu z Islandią. Piąta pozycja Florian Wirtz, Bayer Leverkusen, najmłodszy w tym zestawieniu, czterdzieści pięć milionów euro. Urodził się w maju dwa tysiące trzeciego roku. Zaczynał przygodę z piłką w Grün-Weiß Brauweiler, z którego w wieku siedmiu lat trafił do F C Köln. W młodzieżowych zespołach klubu z Kolonii spędził dziesięć lat, po czym sprowadził go do siebie Bayer Leverkusen. W maju dwa tysiące dwudziestego roku zaliczył debiut w Bundeslidze przeciwko Werderowi. Mając siedemnaście lat i piętnaście dni został najmłodszym graczem w historii Bayeru. Niedługo później zdobył swoją premierową bramkę w prestiżowym meczu z Bayernem Monachium i w wieku siedemnastu lat i trzydziestu czterech dni został najmłodszym strzelcem w historii Bundesligi. Ofensywny pomocnik szybko stał się ważnym punktem zespołu, wypełniając lukę po odejściu Kaja Havertza, gdy między innymi zdobył zwycięską bramkę w starciu z Borussią Dortmund. W barwach Bayeru Wirtz rozegrał dwadzieścia sześć spotkań, w których strzelił siedem bramek i zanotował sześć asyst. Nie wiadomo, jak długo pozostanie w Bundeslidze, bo interesują się nim największe kluby, a on sam marzy o Barcelonie. A żeby dobić do dziesięciu zawodników na pełnej liście najwyżej wycenianych nastolatków, zobaczmy, jak prezentuje się kolejna piątka. Bukayo Saka i Gabriel Martinelli z Arsenalu, których rozdziela duet z Borussii Dortmund, Giovanni Reyna i Bellingham. Pierwszą dziesiątkę uzupełnia jedyny w tym gronie zawodnik grający nie tylko poza ligami top pięć, ale w ogóle poza Europą, a jest nim Gabriel Veron z brazylijskiego Palmeiras. I tak wygląda lista dziesięciu najwyżej wycenianych nastolatków w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Oczywiście zachęcam Was do komentowania, czy zgadzacie się z tymi wyborami, czy może macie inne nazwiska, a jeśli tak, to koniecznie się nimi podzielcie. Nowe osoby zachęcam jeszcze do subskrybowania kanału, dziękujemy bardzo serdecznie za pierwszy tysiąc. Rozwijamy się powoli, idziemy cały czas do przodu. Przypominam, że z kodem YouTube sześćset macie możliwość zgarnięcia cashbacku do sześciuset złotych, więc też na pewno fajnie zapoznać się z tą ofertą. Ja Wam więcej czasu nie zabieram, dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia.